Dobrze, drodzy Państwo, teraz czas na quiz 1 z 11. Panowie, jesteście gotowi? Brzęczki na stołach, długopisy będą potrzebne. Kuźbiku,
Działa.
Pożyczę.
pożyczę ci, jak będzie trzeba. Zbyszku, jesteś gotowy, bo ty narzekasz na te moje quizy, nie wiem dlaczego.
Nie, nie, ja nigdy nie jestem gotowy do żadnych.
Tu nie podglądaj, proszę. <laughs>
Nie mam takich okularów, żebym powiedział, małe masz literki tam napisane.
No dobra. Dobra, drodzy Państwo i panowie, zaczynamy. Pytanie numer 1, kategoria statystyki PGE. Zawodników, których klubów brakuje w top 10 PGE Ekstraligi?
To 10.
Kuźbiku, czy chcesz długopis?
Chcę, poproszę.
Bardzo proszę, musisz sobie tylko go włączyć.
11 przynajmniej. Częstochowy,
Czas, panowie?
Ile jest takich klubów?
Nie wiem.
Grudziądza i Częstochowy.
Nie jest to kompletna odpowiedź.
Wiem.
Kompletna nie jest odpowiedź, czyli jest jeszcze więcej klubów?
No.
Co mówiłeś, Zbyszku? Pokaż mi na tym.
Zbyszek mówił mi na uszko.
Na uszy. Nie widzę.
Nie, nie, na pewno nie.
Nie.
To
Jeżeli to nie jest kompletna odpowiedź, to znaczy, że tych klubów jest więcej, więc powiem Grudziądz, Częstochowa i Rybnik.
Nie, Grudziądz, Częstochowa, Gorzów.
Gorzów, tak. Rybnik jest, bo Drabik ma wysoką.
Drabik, tak.
Drabik, tak.
No tak, tylko Drabik jest też tak na granicy
Nie ma.
Ale przed chwilą mówiliśmy.
mniej więcej.
No, <laughs> balansuje. Pytanie numer 2, kategoria protesty.
Ura.
Wczoraj częstochowianie złożyli protest dotyczący motocykla Andersa Thomsena, konkretnie silnika. Ile musieli zapłacić?
12,5 tysiąca.
Zgadza się. Gotówką, drodzy Państwo.
Gotówką.
Tak, tam jest gotówka.
Skąd prezes Świącik tak szybko znalazł taką gotówkę?
Podjechał do Galerii Jurajskiej.
<laughs> Wypłacił z bankomatu. Dobrze. Pytanie...
Albo wrzutkę czasami się robisz na szybciutko.
Pod Wydych.
<laughs> Czyli warto zawsze mieć gotówkę.
Tak jest.
Dobra, punkt dla gości. Pytanie numer 3, kategoria Klub 1000. Wskaż zawodników, za każdego będzie punkt, którzy w historii swoich startów dla Grudziądza zdobyli ponad 1000 punktów.
Nie. Buczek.
A mówimy o Ekstralidze.
O Ekstralidze czy o wszystkich?
O drużynowych mistrzostwach Polski.
A, czyli o Ekstralidze.
Mhm, tak.
Dużo jest.
Nie, ogólnie, przepraszam. Nie, w historii startów dla Grudziądza, tak, w całej karierze.
W całej karierze.
Ale dla Grudziądza tylko?
Mhm.
Tylko dla Grudziądza?
Tylko dla Grudziądza. No. Nikt się nie zgłosił, panowie, tak? To celowe...
A to myślałem, że aha.
Ale też myślałem, że się po prostu tak wymieniamy się.
A, nie, w sumie dobra, no macie rację, tak.
Kto ile zdobędzie.
Dobra. Poproszę o odpowiedź. Odkładamy długopisy.
Ja mam 6 nazwisk, ale nie wiem, czy w ogóle.
Kurde, grubo, no.
Łaguta, Buczkowski, <laughs> Mroczek, nie, jaki Mroczka? <laughs> Napisałem.
-1.
Staszek, Dados i Hamil.
<laughs> Poczekaj, jeszcze raz pomału.
Łaguta jest czy nie jest?
Nie ma.
Nie ma.
Buczek?
Jest.
<laughs> Mroczki nie ma.
Nie ma.
Paweł Staszek?
Tak.
Robert Dados?
Nie.
Billy Hamil?
Nie.
Ale bida.
No, jeden, a dwa, tak, dwa.
To mam dwa.
U nas jest Buczkowski, słyszałem, że jest.
Tak.
Okoniewski, Lindbeck, Kępiński,
Nie ma. Nie ma. Tak.
A, Kępin.
Marmuszewski.
Nie.
Markuszewski.
Jak?
Markuszewski.
A Markuszewski,
Nie, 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 nie.
Nie, Markusz.
przepraszam. Markuszewski.
Marmuszewski to jest tuner.
Robert Kępiński, Paweł Staszek i Krzysztof Buczkowski, czyli macie 2 punkty.
Tak. Czyli dwa też.
A, to nie tak źle.
Ajejejku.
3-2 prowadzą goście. Pytanie numer 4, kategoria tory. Jest to pytanie od pana Romana z Opola. Bardzo panu dziękuję za podesłanie pytań. Wymień tory PGE Ekstraligi, na których rekord toru jest poniżej minuty.
Toruń, Gorzów i Zielona Góra.
Zgadza się. Remis 3-3. Pytanie numer 5. Kategoria Kim jestem? Tym razem jest to pytanie od pana Alberta. Też bardzo dziękuję. Znajduję się w Wielkiej Brytanii i choć obecnie nie uczestniczę w żużlowym życiu, to byłem świadkiem wydarzeń z najwyższej półki. Tutaj swoje tytuły indywidualnego mistrza świata święcili chociażby
Stadion Wembley.
Eric Gundersen czy Per Jonsson. Byłem świadkiem jednej rundy Grand Prix, którą wygrał Brian Andersen, a Tomasz Gollob zaliczył wówczas efektywnego koziołka, przelatując przez kierownicę.
A, ale żem się jak Brady Kurtz na starcie, no.
Tak te owsiki.
To była runda. Brian Andersen tam wygrał, tak?
Tak?
To była runda w Bradford.
Dobrze, dobrze.
Zgadza się. Punkt dla gości.
9-7.
Miałem ciągle Coventry, Coventry, Coventry.
Miałeś wtedy rok.
Miałem wtedy rok.
To już nie pamiętasz.
Dziękuję za przypomnienie.
<laughs> Pytanie numer 6, kategoria mistrzowie. Wymień zawodników, którzy... Tutaj jest, musicie się zgłosić.
Dobra.
Wymień zawodników, którzy w barwach Sparty Wrocław zdobyli indywidualne mistrzostwo.
O, teraz, przepraszam. Indywidualne mistrzostwo Wielkiej Brytanii. No.
<laughs> Budzimy się, Zbyszek.
Budzimy się.
No, pewnie IMP, no.
Cyjanowski?
Ja z pamięci pojadę w takim razie.
Dobrze, ja...
Indywidualne Mistrzostwo Polski.
Nie, już nie musisz wymieniać.
Nie chodziło o Mistrzostwo Polski.
Indywidualne Mistrzostwo Świata dla ciebie przechodzi.
O Boże.
Seniorów czy juniorów?
Seniorów.
Seniorów. Łatwiej by było juniorów, bo oni tego natłukli strasznie dużo.
Nie.
No dobra, no seniorów też bym wiedział, no trudno.
Ale trzeba wszystkich wymienić, czy po punkcie za każdego?
No, wszystkich.
Pisz.
No ale co mam pisać, jak nie mamy już szans?
Może czegoś nie wymienię.
Ale no gdzie? No już nie odda nam szansy już.
No to Kramp, Łaguta i Woffinden.
Zgadza się. 4-4. Remis. Pytanie numer 7, kategoria juniorzy.
Mi się nie opłaca.
Wymień obecnych zawodników z PGE Ekstraligi, którzy w przeszłości startowali jako zagraniczny junior.
Obecnych zawodników z PGE Ekstraligi.
Tak.
Ile mam czasu?
15 sekund.
Ojej. I znowu muszę wymienić wszystkich, żeby mieć punkt?
Mhm, nie ma ich znowu aż tak wielu, Kuźbik.
Ja będę wiedział.
Masz?
O, tak.
No ale trzech jest na pewno.
Koniec czasu.
Madsen, Vaculik, Jepsen, Jensen.
No, ja mam też innych tutaj wypisanych.
No dlatego trudne, że trzeba wszystkich wymienić, no. Jeszcze im podpowiedziałem. Powinien być punkt za każdego.
Sajfutdinow, Madsen, Vaculik. Ten Jepsen Jensen był juniorem, moim zdaniem.
Nie.
Nie wydaje mi się, żeby był juniorem.
Ja też nie. A ten?
Nie był juniorem zagranicznym.
Koniec czasu.
Początku
Jepsen Jensen.
Mogę wam dać po punkcie za zawodnika po prostu. Może
Dobrze.
No.
tak będzie łatwiej, bo ja tu mam jeszcze Holdera, Chrisa.
Ojej, rzeczywiście.
O Jezus.
Emil był wymieniony?
Był.
Wymieniłem, tak.
To ilu wymieniliście?
No ja wymieniłem trzech.
My czterech.
Dobra.
Ale Jepsen Jensen był czy nie?
Był.
Tak?
To my czterech.
Tak, on przecież 2:10 w Toruniu jechał.
On w Toruniu był. O, rzeczywiście, ale Czugunow nie był. To cztery my.
Tak. Kuźbiku ile? Jednego.
3, 3, bo ja o
3 punkty.
My
Emilu
3 punkty
cztery.
zapomniałem.
Kuźbik.
Tak, my cztery.
A wy ile?
Cztery.
4.
Czterech, tak.
Dobra. Pytanie numer kolejne. Pytanie numer 8, kategoria złote medale. Tutaj się nie zgłaszajcie. Albo nie zgłaszajcie się. <laughs> Sorry.
Proszę.
Zgłaszajcie się. Więcej czasu dostaniecie. O, może tak. Uszereguj żużlowców Motoru Lublin w kolejności pod względem złotych medali zdobytych w DMP.
Kolejności.
To bardzo też w miarę proste powinno być.
Mhm.
Juniorów również, czy seniorów tylko?
Juniorów również, cały skład.
Tu może być, tutaj może być. To może ja bym tak dał.
Mhm.
Seniorów tylko, tak?
I juniorów też.
No, juniorów też. Tak zróbmy. Ale... Aha, bo tam jeszcze był. Jeszcze.
Złote medale DMP.
Mhm.
No jeszcze 15 sekund mogę wam dać. Już?
No i tak nie wymyślę.
Jesteście gotowi. A jesteś gotowy, Kuźbik.
Tak?
Ja sobie tutaj muszę odhaczyć.
Może tak być.
Nie?
No.
Tak mi się wydaje.
Kuźbik.
Kubera, Zmarzlik, Lindgren, Holder.
Mm. Tak. Tak. Nie.
Tu jest Cierniak, bo Holder był w Toruniu jeszcze, jak Cierniak zdobywał już w Lublinie.
Tak. Tak.
Później jest Jack Holder, później jest Przyjemski, Bańbor i Jaworski.
Mhm. Bańbor ma 2 złote medale.
A Przyjemski ma ile?
1.
A. No tak.
No to jak Wiesławowi Jagusiowi ze Sławkiem Drabikiem.
Nie ma. Nie ma pół.
Po 2,5.
Nie, no bez sensu.
Słuchajcie, <laughs> pytanie numer 9.
Boże, kochany.
Kategoria mniej więcej. Zaczną goście, bo pytanie brzmi. Ile osób w Polsce nosi nazwisko Fiałkowski według rządowej strony dane.gov.pl? <laughs>
No mów ile.
Nie mam zielonego pojęcia. Nie, ile?
Poczekaj, tak, jest...
Wy mówicie jakąś liczbę, Kuźbik mówi mniej lub więcej.
Zacznij od najbliższej rodziny.
Dobra, ale mówimy Fiałkowski.
Nie przez J.
Fiałkowski, twoje nazwisko.
Nie przez J.
Nie przez J.
Poczekaj, tak, 36 milionów Polaków jest mniej więcej.
Mhm.
Trzeba to podzielić na pół, bo Fiałkowska się nie liczy, tak? Nie liczy się, to Fiałkowski musi być. No to masz już tak pewnie z
Fiałkowski, tak.
Dlaczego na zachodzie będą mówić Fiałkowski?
15. Poczekaj, 15 milionów już.
Nie, ale to o Polskę chodzi. Nie za granicę.
Więcej jest kobiet, więc powiedzmy, że 15 milionów mężczyzn. Ile z tego nosi nazwisko Fiałkowski?
<laughs>
Nie wiem, procent.
Na matematyka, no.
Mniej może.
1%.
3600. Albo 1800.
3,5 tysiąca.
Mniej czy więcej, Kuźbiku?
Myślę, że mniej.
Mniej, tak.
A ile?
Ojejku, ile?
1478. Ile mówiłeś zbyt?
1800 Zbyszek mówił.
1800.
No widzisz, dobra. Kolejne pytanie, tutaj oddajemy mniej więcej. A ile osób nosi nazwisko Korościel?
<laughs>
No mów. A on teraz.
Nie, wy mówicie.
Znowu my?
A nie, sorry, Kuźbik mówi tak.
Teraz ja.
Kuźbik o sobie.
O matko.
Ale on już znał naszą matematykę, jak my dzieliliśmy to.
No to rzeczywiście, 15 milionów A nie, on ma gorzej, bo kobieta też może korościel nosić. I ma więcej, zobacz, widzisz?
Teraz mu dopiero dałeś do myślenia. Czyli weźmie moje 1800 razy 2, zobaczysz.
Nie mniej, nie ma tych.
Nie ma 1800?
Nie, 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 nie.
Korościelów jak mrówków.
Nie, no to nie jest powszechne nazwisko.
Albo w sumie niech ci będzie 1800.
Mniej.
<laughs> Mniej i to dużo mniej. Wiecie, ile jest?
4.
<laughs> Nie, nie!
Udało się.
Sama rodzina Korościela liczy więcej niż 4 osoby.
Udało się. Ilu było? Ilu jest? Ilu jest?
28. Myślę, że wszyscy są spokrewnieni z Michałem.
Naprawdę?
Pozdrawiamy serdecznie, tak.
To tę całą rodzinę byś mógł na kolację zaprosić.
No, do McDonalda.
Dobra, mamy ile? 8, 8.
Ty, ale tych Fiałkowskich to i tak jest dużo.
1800?
W sensie jakby było
1478.
Ile?
przez J, to spoko, ale...
Fiałkow.
1500? To tego nie zaproszę na kolację.
Ostatnie pytanie?
Za dużo ich. Za dużo.
Dobra, ostatnie pytanie, kategoria gorący
Ostatnie?
Za ile punktów?
ziemniak.
Za 2, rozumiem.
Nic to nie zmieni.
Tak.
To jest po 8.
Nie, jest 9-8 dla was.
Gdzie jest 9-8 dla nas.
9, 8. Prowadzicie, Maćku.
Prowadzimy.
No.
Dzięki legendarnej familii Korościeli.
20.
Pozdrawiam tym bardziej.
20.
Łysy mi przeszkadza, nawet jak go tu nie ma.
<laughs> Gorący ziemniak.
Jaka jest kategoria?
Zaczyna Kuźbik.
Aha, o mama.
Wymień zawodników, którzy w swojej karierze reprezentowali zarówno klub z Grudziądza, jak i Wrocławia. Bawcie się, panowie.
Artiom Łaguta. Mogę długopis?
Michael Jepsen Jensen.
Pewnie.
Max Frick.
Robert Dados.
Hans Andersen.
Oj, to już by trzeba było bardzo mocno sięgać pamięcią. Antonio Lindbeck. To już trudne, naprawdę trudne.
7 sekund, Kuźbiku.
Chwila, chwila. Na pewno ich jeszcze sporo było. Jeleniewski?
Zdążył.
Mhm, zdążył.
Gleb Czugunow.
Czugunow.
No ale zdążył.
Co tam jeszcze był? Okoniewski jeździł we Wrocławiu kiedyś?
Nie.
Nie. No to dupa. Brawo.
Brawo.
Po to tu przyjechałem.
Kto tam jeszcze był?
Kevin Małkiewicz, mówiliście?
A, i rzeczywiście.
Między innymi.
Jeszcze Leon Madsen prawie.
Prawie.
A Jurica? Jurica też chyba.
Jurica Pavlic?
A, Jurica Pavlic,
Tak.
No.
rzeczywiście.
Ale to bym sobie nie przypomniał.
O, pewnie, że nie.
Ale Kevina.
No Kevin tak.
No.
Kevin tak.
A wy mieliście kogoś w zanadrzu?
Nie, ten Czugunow mi się objawił w ostatniej chwili.
Nie. Ale też myśleliśmy o Konieckim przez moment.
No, ty myślałeś. Ja cię wyprostowałem.
No myślałem. Zaraz mi wyprostował.
Ale Okoń bardzo często tam się przewijał koło Grudziądza i obok Ogóra stał na podium IMP 2.12.
Nie.